Sieć Doradców Fundusze dla Klimatu jest ogólnopolską siecią, która jest realizowana w ramach projektu Ogólnopolskiej Federacji Organizacji Pozarządowych. W naszej sieci mamy ponad 30 doradców z każdego województwa w Polsce.
Na co dzień pracujemy w społecznościach lokalnych, mamy rozpoznane potrzeby, jesteśmy specjalistami z pozyskiwania środków zewnętrznych na działania, a program Fundusze dla Klimatu przygotował nas merytorycznie też, gdzie szukać i gdzie możemy skorzystać z większych pieniędzy unijnych na poprawę jakości życia mieszkańców, przede wszystkim właśnie w małych społecznościach, w których działamy.
Doradcy mają pomagać lokalnym społecznościom w dostępie do informacji o funduszach, w tym funduszach europejskich, które mają pomóc w zmianie, w transformacji zielonej Polski, w ochronie środowiska i to jest bardzo ważne, żeby ta transformacja przebiegała w sposób sprawiedliwy i w oparciu o takie najbardziej nowoczesne, najlepsze praktyki europejskie i światowe. I to, co robią doradcy w ramach sieci, bardzo dobrze wpisuje się w ten cel.
Nasi doradcy i doradczynie to przede wszystkim praktycy. Osoby, które chętnie Państwu doradzą, wesprą, pokażą dobre praktyki rozwiązań inwestycyjnych, które poznali m.in. podczas wizyt studyjnych, a także całego cyklu szkoleniowego, który każdy z nich ukończył. Nasi doradcy mogą Państwa wesprzeć nie tylko informując o dostępnych funduszach poprzez różne spotkania informacyjne, ale także pomóc bezpośrednio, przechodząc przez cały proces wsparcia doradczego, które jest skierowane właśnie dla lokalnych samorządów, organizacji pozarządowych, a także partnerstw samorządów z organizacjami pozarządowymi.
Dlatego przygotowaliśmy doradców, którzy wspierają stowarzyszenia, fundacje, wszystkie inne organizacje społeczne do tego, żeby aplikowały do konkursów unijnych, realizowały projekty wspólnie z innymi partnerami ze środowiska społecznego, publicznego i biznesowego. Zachęcamy wszystkich, którzy chcieliby takie projekty realizować, w szczególności z uwzględnieniem aspektów środowiskowych, do współpracy z naszymi doradcami.
Bardzo zachęcamy do korzystania ze wsparcia doradców i doradczyń naszego projektu. Szczegółowe informacje oraz kontakty do poszczególnych osób znajdują się na naszej stronie internetowej www.ofop.eu w zakładce Fundusze dla Klimatu.
Jeśli masz pomysł na działanie społeczne i chcesz zaprosić naszego doradcę, doradczynię do współpracy, to zarówno na etapie pomysłu, planowania projektu, jak i jego realizacji można się z nami skontaktować i zaprosić do współpracy, tak żeby ten projekt, który planujesz, był jak najlepszy, jak najbardziej wartościowy.